Pau, jesteśmy.
No właśnie, jesteśmy, szanowni państwo. W życiu czasami bywa tak, że czasami trzeba się czymś podzielić i dzieląc to, co robimy z czymś? No dzielimy to na kawałki. I właśnie z tej okazji też
Pizza po kawałku! Zobaczymy, jaka ona jest. Czy nas zachwyci, czy nas zadowoli, czy wręcz przeciwnie. Rozczaruje. Sprawdzimy i prześwietlimy. Także zostańcie z nami.
jedziemy z tematem.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Pekuś, co ty zamawiasz?
Nie wiem, oglądam. Wszystko wiadomo, że oczami się je. To mnie interesuje generalnie.
Mortadela.
No może być. Co jeszcze weźmiemy, Mateusz? Może klasyką pojedziemy.
Klasyką.
Szyneczka pieczarka.
Oczywiście.
I? Ja proponowałem to teraz ty.
A tutaj ta pizza z prawej strony ten...
Italiańska to jest quattro formaggio, cztery sery.
Cztery sery bierzemy?
No to weźmiemy i starczy.
Trzy kołowe, tak?
Ja.
A jak? To co, Pekuś? Wciśniemy to?
Nosem. Zapach jest świetny.
Szanowni Państwo, najpierw w ogóle pogadajmy sobie o tym paragoniku, który tutaj mamy. Okrągłe trzydzieści siedem złotych za trzy kawałki pizzy i oczywiście jeden <laughs> tutaj sosik czosnkowy, który jest dosyć ciężkim rywalem. Natomiast zobaczcie, trzydzieści siedem złotych.
Cotto B, jedna sztuka dziewięć złotych, cztery sery B, dziesięć złotych, pizza mortadela piętnaście złotych, karton trzy złote, sos gratis? Na to wygląda. Za te trzy kawałki i sosik, tak jak już wspomniałem, trzydzieści siedem złotych. Czy to dużo, czy to mało? Jakbyśmy sobie patrzyli na te odcinki, które nagrywaliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, gdzie za trzydziestkę się płaciło chyba piętnaście złotych <laughs> czy szesnaście, to to jest dużo. Dobra, pizza o nazwie Cotto B. <clears throat> Wiecie, co mi to przypomina? Flashbacki z dzieciństwa. Właściwie dwa tysiące piętnasty rok, szanowni państwo, Lębork. Jeżeli chodzi o ciasto, kurde.
Słyszycie tą chrupkość?
Bardzo dobre ciasto, chrupiące. Pizza w ogóle jest cieniutka, bo tak jak rozmawialiśmy tam, nie wiem, czy z pracownikami, czy właścicielami tego lokalu, ona ma imitować włoską pizzę. Wydaje mi się, że cienkością, grubością czy cienkością to na pewno tak jest. Bardzo dobre ciasto. Dobrze wyczuwalny tutaj ten podkład pomidorowy, elegancki ser, pieczarki. Spoko. Z tym, że jeżeli chodzi o te pieczarki na tym kawałku, to po prostu byłoby tak, że jakby było ich bardzo dużo, to mielibyśmy taką sytuację jak swego czasu w Majesticu, czyli jedna wielka kałuża. Tak by było. Ale generalnie rzecz biorąc, bardzo dobre. Kolejny, kolejna pizza o nazwie cztery sery. Powiedzmy sobie szczerze, ten sos tutaj wziąłem tylko z tego względu, że ogólnie testujemy kawałki pizz z sosami. Tutaj nie powinien on być, natomiast no wiadomo, pizza cztery sery, cztery różne rodzaje sera. Zobaczmy, co takiego fajnego mamy. Pizza również jest cieniutka. Ciasto na końcach, no, chrupiący standard, nie? I zobaczmy. <clears throat> Powiem Wam, jedna z najlepszych pizz cztery sery, jakie próbowałem. Nie wiem, co tu mam więcej mówić. Delikatnie słona, bardzo fajna, chrupiąca, leciutka. Kurde, bomba. Jak dla mnie Sikalafon wszystko gra. Ostatni kawałeczek. <clears throat> Pizza o nazwie Mortadela. Mam nadzieję, że my tutaj nazw nie pomyliliśmy jakoś. Zobaczmy, co my tutaj mamy. No oczywiście szyneczka. Bardzo mocno tutaj spieczone ciasto na tych rantach. Podkład pomidorowy oczywiście tutaj widoczny. Śmietana albo jakiś sos, zaraz się dowiemy, zobaczymy, co to takiego jest. Wygląda to wszystko elegancko. Zobaczymy, jak jest naprawdę.
Ten ostatni, trzeci kawałek bardzo dobry, mortadela, bardzo dobra, elegancka, pesto, pistacje. To wszystko jest takie bardzo specyficzne, szczególnie te dwa ostatnie składniki. To po prostu trzeba lubić. Natomiast jeżeli chodzi o tę pizzę tutaj, gdybyśmy tak naprawdę mieli możliwość zjedzenia trzydziestocentymetrowej czy czterdziestu z tego lokalu, to szczerze, jedna z ciekawszych pizz w Słupsku. To, co mamy tutaj, jaką ocenę wystawię, zobaczymy na końcu. Muszę to zjeść do końca, sprawdzić, nie?
To są cztery sery. Najpierw spróbujemy na sucho. Taką bułkę z masłem mi to przypomina trochę. Ja generalnie nie podzielam zdania Mateusza, że to jest jakoś tam słone. Dla mnie nie. Sos nie zachwyca. Szczerze mówiąc, on do tej pizzy w ogóle nie pasuje. Chyba w ogóle do niczego nie pasuje. Spróbujmy wrzutem na taśmę. Delikatny smak.
Mhm.
Nic się za bardzo nie przebija. Sos pomidorowy jest delikatny, nie dominuje nad tą pizzą. Fajne, chrupkie ciasto. Spoko. Ja mam jeszcze taką jedną refleksję a propos tego lokalu. O, tu jest wszystko dobrze pokazane. Pesto bazyliowe. Yy, w zasadzie jakiś sosik śmietanowy. Pizza o nazwie Mortadela. Kwadratowa. Tu wachlarz smaków jest o wiele bogatszy. Ciekawszy. Czasami jakieś tam mascarpone występują na pizzach. Też może tu się sprawdziło. Soczysta? Duży taki kawał pizzy piętnaście złotych. No, jak Mateusz wspomniał, parę lat temu byśmy mieli całą trzydziestkę z tego. Tutaj może jednym takim kawałkiem nie najemy się Bóg wie jak. I trzeba to przyznać szczerze, że ceny jak na słupski rynek. Pytanie do właściciela lokalu, czego ty chłopie oczekujesz, czy kobieto? No bo jeśli rozpatrujemy ten lokal w kategorii takiej i tak podejrzewam, że może być, że przyjdziesz, weźmiesz sobie kawałek, masz go ciepłego i nie wiem, w drodze zjesz, nie wiem, do pracy, z pracy, czy po prostu jako taka przekąska, to ceny są troszeczkę wygórowane, troszeczkę wygórowane. Uważam, że jeśli to jest takie, yy, siedzę w domu, bym sobie tam zjadł dwa kawałki, a nie mam miejsca na całą pizzę, że nie chce mi się całej, to też jest to dobry wybór i tak naprawdę, jeśli chodzi o jakość pizzy, to warto, yy, warto, warto, warto tyle zapłacić. Mówię o tym kawałku, bo za ten kawałek pizzy z szynką, pieczarkami dziewięć złotych, yy, to dobrze, Mateusz, mówię? Zaraz zobaczymy.
Yy, tak, no dziewięć złotych. dziewięć złotych za kawałek pizzy, czyli pizza mniej więcej trzydzieści, no a nawet czterdziestocentymetrowa kosztowałaby dziewięć razy osiem, siedemdziesiąt dwa złote, tak? To jest dużo. siedemdziesiąt dwa złote by wyszedł za całą pizzę. Jeśli byśmy wzięli osiem takich kawałków, to cena by była siedemdziesiąt dwa złote. Czyli summa summarum jest to wygórowane. Natomiast to ciężko jest brać jako pizzę trzydziestkę, bo to jest kwadratowe, trochę inaczej się to liczy. piętnaście złotych, ale nawet gdyby dziesięć złotych jest za kawałek pizzy cztery sery, czyli osiemdziesiąt złotych by było za całą, powiedzmy, pizzę. To są, to jest drogo. Trzeba przyznać, że to jest po prostu drogo. Więc jeśli zamysłem są jacyś studenci, którzy idą, mają przerwę na zajęciach czy na studiach i chcą sobie coś ugryźć, raz na jakiś czas, okej, ale żeby z tego dużo, dużego biznesu, to myślę, że nie będzie, chyba że ceny byłby, byłyby bardziej realne, no bo każdy matematykę raczej potrafi i jeśli dojdzie do wniosku, że za pizzę szynka pieczarki musi zapłacić prawie osiemdziesiąt złotych, no bo doliczmy tam nawet ten karton i sos. No właściwie sos to nie, no bo tu na Paragonie nie mamy. I właśnie to jest zagwozdka, czy byśmy go dostali w prezencie z życzliwości, czy tak rzeczywiście jest. A może nie, gapiostwo, obojętnie. Yy, no to, no to troszeczkę wygórowana cena. No Mateusz, musisz przyznać, że siedem dych za pizzę, no wydaje mi się, że trzydziestka jednak to jest trochę dużo. Co powiemy na ten temat? Ceny trochę wygórowane, tak jak mówiliśmy w recenzji. Jeśli grupą odbiorców mają być ludzie, którzy mają wejść, dostać pizzę, wyjść w ramach przekąski czegoś, a nawet na kolację do domu, to troszeczkę jest cena wygórowana, no bo jeśli policzymy osiem kawałków po nawet dziewięć złotych tej tańszej pizzy, no to wychodzi e, siedemdziesiąt dwa złote.
No to jest dużo. Zobaczcie, jak na przykład macie inne pizze.
No, patrząc na te inne odcinki, które nagrywamy, nagrywaliśmy, to teraz z reguły tam taka średnio zaawansowana pizza w dobrej, w dobrej knajpce kosztuje tam około pięćdziesiąt złotych, powiedzmy, z dowozem, z sosem. No a tutaj siedemdziesiąt, to jednak jest dwie dychy więcej, czyli prawie pięćdziesiąt procent całej ceny.
Och, jaka to jest różnica cenowa, nie? Dlatego właśnie pod tym względem, jeżeli chodzi właśnie tak sobie porównamy cenową i, i ceno, ilość do ceny i tak dalej, to tutaj no wychodzi to bardzo dziwnie, bardzo drogo po prostu, nie? Powiedzmy sobie szczerze.
No drogo, dużo, no po prostu.
Po prostu, nie?
Fajne, fajne ta pizza kwadratowa z tym, ta mortadela pozycja. Była taka soczysta, fajna, bogata, pełna takiego wigoru, smaku, takiej wiosenna pizza wręcz można rzec. Fajnie, fajne zaskoczenie, fajna odskocznia i na pewno coś nietypowego i pozytywnego. Biorąc wszystkie aspekty pod uwagę, sos słaby. Moim zdaniem to Przepraszam, ale
Znaczy na pewno nic, ten sos na pewno nie był czymś takim, co by się jakoś tam bardzo wyróżniało, nic, nic nie wnosi, nie?
nic nie wnosi. Nic nie wnosi.
Więc możecie w sumie równie dobrze sobie to wziąć bez sosów. Tak jak zresztą nam powiedział ten, yy, nie wiem, czy szef, czy, czy kucharz na miejscu, nie?
A. Pizza Ola, no.
Że sos po prostu, no, nie ma sensu, nie?
Po prostu hmm, nie ma sensu.
Więc
No ale dał. Dał, żebyśmy nie żałowali, że może straciliśmy coś mega, ale nieprawda, nie straciliśmy nic.
no tak. Yy,
To by nic, jak to mówi Mariusz Pudzianowski, można też go tam jako przerywnik stawić, to i tak by nic nie dało.
Także po prostu co na pewno działa na plus, to że tak, lokal znajduje się w centrum miasta, tak naprawdę na deptaku, przy deptaku.
Tak, tak, tak.
Możemy wziąć sobie coś do ręki, lokal jest bardzo fajnie ozdobiony z zewnątrz, bo jest taki fajny neonowy napis pizza po kawałku. Bardzo łatwo można go zauważyć, bardzo łatwo tam wejść. Przytulnie, przyjemnie tam jest w środku.
Tak, fajnie.
Jeżeli chodzi o pizzę, jakie są oferowane na miejscu,
Dwóch panów takich y, miłych y, tam przywitają was, także okej.
dużo, dużo, fajnie to wygląda, dużo smaku, więc na pewno pod tym względem warto tam wpaść. Po jeden czy po dwa kawałki, po to, żeby gdzieś tam, że tak powiem, w biegu chwycić.
Mieć rozeznanie też, no.
No więc pod tym względem to tak, to są plusy, nie?
Wszystko zbierając do kupy, to co powiemy na ten temat? Mateusz, i co?
<coughs> Ocenę.
No.
Powiem tak. Tutaj bardzo mocno wpływa fakt, że ta pizza jest droga, więc ja jestem zmuszony, mimo tego, że ciasto jest naprawdę boskie, bo jest mega super chrupiące, jest po włosku to wszystko wykonane smacznie i na pewno sam smak pizzy zapamiętamy.
Tak. <laughs>
Ja z uwagi na, na, na to, jaka jest tutaj, tutaj jest cena, to ja daję osiem na dziesięć.
No i właśnie zgodność myśli. Ja takie się wahałem osiem, osiem i pół, ale jednak ta cena, kurde, no. Ale naprawdę raz na jakiś czas warto sobie coś takiego zafundować. No nie można być jakąś taką cebulą i trzymać pieniądze po kieszeniach i, i tam nie upuścić chociaż jednej monety czy jednego denara, że tak powiem.
Otóż to.
Warto czasami po tego denara sięgnąć, żeby mieć coś no, po prostu w gębie takiego nietypowego i ciekawego w, w smaku.
No, no. Także po prostu studenci, uczniowie czy pracownicy, którzy są w biegu, wpadajcie śmiało do, do lokalu Pizza po kawałku. Jest gicior, my polecamy.
Tak jest, fajny wybór. Jeszcze pan powiedział, że gdzieś tam o jedenastej, dwunastej to w ogóle tam ta gablota jest bardzo bogata w różne y, specjały. Także y, dziękujemy wam serdecznie za dziś i zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy. Nie wiem kiedy, bo to zależy od tego pana po mojej lewej stronie. A na ekranie chyba po prawej będzie.
Tak, poprawnie.
<laughs>
Także, szanowni Państwo, dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.
Zostaw komentarz i subskrybuj szeryfów.